Kupiłem sobie taki zestaw klocków z AliExpress. Jak widać, komplecik na 6 tarcz, albowiem będą miały zastosowanie w dwóch ścigaczach CBR 1000F i CBR 1100XX. Ktoś się może zaśmiać, że do XX-a, który lata praktycznie 300, kupujesz klocki z AliExpress. No ale recenzje miały całkiem dobre. 4,9 gwiazdki na 5 możliwych. I pełno opinii, że są niezłe. No a najlepsza w nich wszystkich była cena, gdyż za ten komplecik 6 par klocków, jak widać, zapłaciłem łącznie z przesyłką z Chin 176 zł. A tak dla porównania mniej więcej komplecik na jedną tarczę no kosztuje w polskim internecie około powiedzmy 130 zł, więc wyszło mi jakieś 5 razy taniej. A czy będzie lepiej, to się okaże. Pozdro.